Cześć, dzisiaj zabieram się za sprzątanie mojej kuchni i będą to takie porządki od serca generalne. Zobaczymy, ile uda mi się zrobić, ale już taką reorganizację kuchni planuję od dawna i jakoś nie mogę się za to zabrać, więc dzisiaj już koniec przekładania i działam. W codziennym użytkowaniu kuchni pewne rzeczy bardzo mnie irytują i muszę to zmienić, bo po prostu doprowadza mnie to do szału. Niestety ciągle to jakoś odwlekałam, ale dzisiaj właśnie się za to zabieram. Wiem też, że takie filmy ze sprzątania motywują do działania innych, przynajmniej ja tak mam, że jak się naoglądam takich filmów o sprzątaniu, to sama mam ochotę coś zdziałać, coś pozmieniać, posprzątać, więc mam nadzieję, że mój film też kogoś zmotywuje i będziemy sprzątać razem. Zaczynam, nie przedłużam, działamy. Może zacznę od szafki, która mnie zmotywowała do tego, żeby coś zacząć zmieniać w kuchni. To jest ta szafka cargo, w której są garnki. I to jest bardzo złe rozwiązanie, ponieważ to się w ogóle wysuwa, wiadomo. Jest to metalowa szafka, garnki też są metalowe, szklane, to wszystko się tłucze, hałasuje. Jest to bardzo uciążliwe i przede wszystkim chcę zmienić właśnie miejsce tych garnków. Garnki planuję przenieść do szuflady, w której też muszę zrobić miejsce. I kolejna rzecz, która mnie bardzo denerwuje, jest to ta szafka, w której trzymamy zapasy jedzenia, jakieś tam puszki, tak jak widzicie, jakieś oleje czy suche produkty do jedzenia. Jest to kiepskie rozwiązanie z tego względu, że ta szafka jest bardzo głęboka i żeby coś wyjąć, żeby coś znaleźć, to muszę po prostu wszystko wyciągać, bo nie widzę tego na bieżąco, co tutaj mam. Druga półka w szafce to też jest miszmasz totalny, bo tutaj mam też roboty kuchenne, jakiś mikser, mój mikser ten planetarny, młynek, więc no, częściowo jest ok, ale widzę tutaj też produkty spożywcze, więc to też musi iść do zmiany, musi tu być porządek. No i ta ostatnia półka tutaj na górze też mam produkty spożywcze, masła orzechowe, jakieś nutelle zdrowe, amarantusy, więc niby ok, tam z tyłu też jest kawa, jakieś dziecięce produkty, ale widzę też kaszę, cukier, więc totalny miszmasz. Trzeba to pozmieniać, ułożyć, usystematyzować, żeby to miało jakoś tak, wiecie, ręce i nogi. I doszły do mnie pojemniki, które zamówiłam na Allegro, te cztery właśnie. One są fajne, bo są plastikowe, ale dosyć szczelne, bo tutaj mają taką gumę, więc tutaj nic się nie powinno dostać. Kupiłam też taki mały słoiczek w Pepco na coś mniejszego i stacjonarnie też takie dwa pojemniki. Już jeden taki mam, bardzo dobrze mi się sprawdza od paru dobrych lat, więc kupiłam dwa takie, jeden większy, drugi mniejszy w Auchan i mam nadzieję, że to już będzie wystarczająco, chociaż pewnie nie, ale coś na pewno tutaj przesypię, przełożę i będzie to lepiej wyglądało i będzie się lepiej funkcjonowało. Tutaj mam szuflady, w tej pierwszej jest znowu wszystko, czyli produkty spożywcze, jakieś przyprawy, papiery do pieczenia, folie spożywcze, woreczki, Trzeba to posprzątać i pogrupować jakoś. I ta druga szuflada, w której jest wszystko i nic. W sumie nie wiadomo, co tutaj jest. Jakieś chusteczki do sprzątania, baterie, gąbki, siatki na zakupy i nie wiadomo co. Więc z tej szuflady rzadko korzystamy, bo ona jest taką graciarnią. I planuję te rzeczy wyjąć i zrobić tutaj miejsce na patelnie, garnki, bo to jest doskonała właśnie szuflada, miejsce na przechowywanie garnków i patelni. Będzie to wygodne i na pewno nic tutaj nie będzie się aż tak tłukło jak w szafce cargo. Dobra, więc to jest priorytet, działamy, zobaczymy, co się uda zrobić. I tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze mam tutaj kilka garnków w zmywarce, ale i tak jest bardzo dużo miejsca. Ja włożyłam praktycznie wszystkie te garnki z dwóch szafek cargo, z dwóch półek i wszystko się mieści, jeszcze jest dużo miejsca, więc bardzo dobry pomysł. Muszę tylko jeszcze przemyśleć kwestię pokrywek, bo nie mam gdzie tego trzymać i one się tłuką. Są takie fajne organizery na pokrywki, więc może coś takiego zamówię albo kupimy gdzieś w Ikea. I no, dobrze to wygląda, także lecimy dalej. I tak się prezentuje szuflada już po porządkach. Okazało się, że zostało bardzo dużo miejsca, co jest naprawdę satysfakcjonujące, bo nie ma tutaj bałaganu. Głównie jest to taka szuflada z rzeczami na śniadanie, tak żebym miała pod ręką, czyli płatki owsiane, jakieś orzechy, nerkowca, pestki różne. Tutaj przysypałam sobie pestki, nie pestki, tylko płatki migdałowe, amarantus i tego typu rzeczy, jakieś siemię lniane też mam w takim pojemniku, nasiona chia, kakao, cukier, puder, Tutaj jeszcze mam mąkę taką dziwną, że tak powiem, bo tu jest mąka z ciecierzycy, skrobia ziemniaczana, mąka kukurydziana. Rzadko z tego korzystam, więc jeszcze muszę nad tym pomyśleć, ale na razie tutaj mam dużo miejsca, więc to tak zostaje. Tutaj już mam całą szafkę wolną, więc bardzo fajnie. A tu jest kolejna szafka, z którą trzeba zrobić porządek. Te pojemniki plastikowe też muszę gdzieś zmienić ich miejsce. Muszę je gdzieś przełożyć. A tutaj pod spodem mam deski do krojenia, miskę plastikową i talerz, kamień do pizzy, więc to też trzeba stąd zabrać. Tylko jeszcze nie wiem, gdzie ja to przełożę. Może do tamtej szafki na górze. W każdym razie chcę zrobić sobie tutaj taką spiżarkę, czyli mieć wszystko tak pod ręką i na oku. Jak wysunę sobie te szafki, to będę widziała właśnie, co mam, wszystkie słoiki, wszystkie konserwy, puszki i tego typu sprawy, jakieś mąki. Także taki jest plan. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejsca będzie dużo, więc działam. Czy ja właśnie siedzę na blacie na szafce? Być może. Za mną jest jeszcze jedna półka do ogarnięcia. I tutaj mamy różne znowu produkty spożywcze. Strasznie dużo tego mamy. Nie wiem, czy w każdej kuchni tak jest? Czy wszyscy mają tyle żarcia? Po prostu ogrom. Ale też są jakieś produkty dla dziecka. Zaraz Wam pokażę, tylko żebym się tu nie zrypała. Muszę tutaj troszeczkę chyba poukładać po prostu, ale wydaje mi się, że te rzeczy tutaj zostaną, bo tu mamy też trochę słodyczy. I fajnie jakby te słodycze były gdzieś wysoko, daleko, żeby tak nie były, wiecie, na wyciągnięcie ręki. Mamy tutaj też te właśnie, o, różne jakieś musy dla młodej. O, jeszcze kotlety sojowe się znalazły. Spoko. No właśnie, jest tak głęboka ta szafka, że ja sama nie wiem, co tam mam. Tak. Tak, tyle suszone. Znowu musy. Co my tu mamy? Warzywa jeszcze bio. No, tak. O, jeszcze ksylitol mam. A ostatnio kupowałam, myślałam, że nie mam. Nieźle. No właśnie. Tak to jest. Dobra, lecimy z tym.
I tak wygląda ta szafka. Tutaj ustawiłam pojemniki plastikowe, szklane. Tam pod spodem mam deskę do pizzy i kamień do pizzy. Rzadko raczej z tego korzystamy, więc tak po prostu stoi pod spodem. Tutaj wyżej mam robot planetarny, deski do krojenia, jakieś tam sprzęty kuchenne, jeszcze młynek do mielenia, mikser ręczny, suszone owoce będą pod ręką. Tam jeszcze część przetworów, bo po prostu tego mamy tak dużo, że nie idzie tego ogarnąć. Kawa, a na górze mamy, niewiele się zmieniło, ale coś tam jednak się pozmieniało. Także mamy tutaj te właśnie masła orzechowe, różnego rodzaju smarowidła, ksylitol i produkty takie dla dziecka, musy, jakieś tam przekąski, więc jak na razie jest dobrze. Jestem ciekawa, czy do tego pojemnika zmieści się ponad kilogram makaronu, bo tutaj mam opakowanie kilogramowe, a tu jeszcze mam resztkę. Chciałabym to wszystko przesypać. Jestem ciekawa właśnie. No zobaczymy. I na spokojnie udało mi się tutaj zmieścić ponad kilogram makaronu, więc naprawdę fajne pudełka. O, zamknięte, wszystko się ładnie prezentuje. Tak to wygląda. Od razu inaczej, od razu lepiej. I mimo tego, że kupiłam dosyć dużo tych pojemników, to i tak tutaj zostały jeszcze pootwierane makarony, kasza manna, ryż, ale to tak zostanie na razie, bo nie mam też takich małych pojemników, bo zostały mi dwa bardzo duże, a na kaszę manną no to jest bez sensu. Więc jak na razie tak zostaje. Bardzo dobrze to wygląda. Jest więcej miejsca. Na dole tutaj mam makaron spaghetti, jakieś tam przetwory, takie puszki, słoiki, olej. Tutaj mam ziemniaki, kosz jest z Ikea, ale ostatnio widziałam w Pepco bardzo podobny.
Także tu mam ziemniaki, cebulę, oliwę, jakiś zapas mleka roślinnego, więc całkiem fajnie to wyszło. A co najważniejsze, wyciągam i mam wszystko praktycznie na wierzchu, więc nie muszę się denerwować, nurkować i szukać, wyciągać wszystkiego i szukać konkretnego produktu, tylko od razu widzę, co jest, więc na pewno to jest dobra zamiana. I została mi jeszcze tutaj ta szafka z przyprawami i z herbatami, z kawą. Nie jest tutaj najgorzej, ale chciałabym jednak uporządkować zwłaszcza te herbaty, bo tam z tyłu nawet nie wiem za bardzo co jest, z tego się nie korzysta, więc muszę to przejrzeć, zobaczyć i uporządkować, wyrzucić co się już nie nadaje i trochę tutaj ogarniemy. Jeśli chodzi o przyprawy, to muszę tutaj podosypywać pewne rzeczy i ogólnie jest ok. No tak, tutaj. I tak wygląda już posprzątana półka z herbatami i kawą. No zdecydowanie lepiej to wygląda. Przynajmniej wszystko jest na widoku. Część herbat musiałam wyrzucić, bo były przeterminowane. Nie wiem, czy może się herbata przeterminować, ale jeżeli była do... nie powiem chyba. Albo dobra. 18 roku, no to tak chyba niekoniecznie. Więc tak to wygląda. Herbaty, tutaj mam jeszcze takie małe słoiczki z konfiturami, miód, a tu mamy pieczywo, a tutaj jest taka przyprawa do kawy. Tak, mam ją luzem, ale wolę ją położyć tu niż z tamtymi przyprawami takimi słonymi, bo tak pewnie bym zapominała, a jak będzie pod ręką na oku, to może będę używać. Także tak to się prezentuje. Już mi się ciemno strasznie zrobiło, więc chyba muszę kończyć pomału to nagrywanie. Ale generalnie jestem bardzo zadowolona. Ciemnica mnie tutaj zastała. Niestety tak to jest, jak się nagrywa w listopadzie. Jeszcze będę tutaj myć szafki, więc mam nadzieję, że coś będzie widać. I tutaj mam taki płyn do kuchni, ale on jest taki moim zdaniem uniwersalnego. Używam i do blatów, i do kuchenki, więc przeczyszczę też fronty. Jest on z Lidla, pochodzenia naturalnego w 96% Tam cały czas ktoś nadaje. No i niezastąpiona ściereczka z Viledy. Ona jest doskonała do wszelkich szklanych rzeczy, do szyb, do kuchenki indukcyjnej, więc do tych blatów myślę, nie blatów, tylko do frontów też mi się świetnie sprawdzi. Nie zostawia żadnych smug, naprawdę jest doskonała. Mój niezbędnik w kuchni i w sprzątaniu, więc dobra, nie ma co gadać, trzeba robić.